Ta czołówka właśnie Komitetu Honorowego. Ja oczywiście chciałabym udzielić wszystkim głosu, żeby się wypowiedzieli, dlaczego zamierzają popierać i dlaczego popierają tego właśnie kandydata. Postaram się ograniczyć do niektórych osób, które, głos których wydaje mi się bardzo istotny i bardzo reprezentatywny. Oczywiście pozwolicie Państwo, że udzielę głosu z szacunku dla wieku, dla dokonań, dla zaangażowania, dla Stalowej Woli i powiatu stalowowolskiego właśnie naszym seniorom. Bardzo proszę, Panie Jurecki, oddaję Panu głos.
Dzień dobry Państwu. No ja, moim pragnieniem jest ta, to, żeby prezydent naszego kraju był bardzo optymalny i przyjazny naszemu społeczeństwu i krajowi. Wiadomo, że nikt nie jest idealny, ale bo to jest niemożliwe, żeby spełnić wszystkie oczekiwania. Natomiast w tych warunkach, w jakich obecnie jesteśmy, dobrze by było, żeby tym prezydentem kraju została osoba optymalna, odpowiedzialna, która zapewni nam spokój, bezpieczeństwo i rozwój naszego kraju. Nie chciałbym, żeby nasz kraj był zarządzany w ten sposób, żeby nakaz poprzedzał zakaz. Chcemy wolności w postępowaniu, w działaniu i rozwoju i według mojej oceny takim najbardziej optymalnym kandydatem na prezydenta Polski spośród tych wszystkich obecnie zgłoszonych jest właśnie pan Bronisław Komorowski, który według mojej oceny i moich kolegów spełnia właśnie takie oczekiwania. Żeby był ład, porządek i bezpieczeństwo i gwarantowany był podział władzy na władzę ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą i żeby ludzie będący w tych strukturach władzy, każdy robił swoje, a nie wszyscy wszystko. I wydaje mi się, że pod zarządzaniem państwem przez takiego prezydenta właśnie będzie taki ład i porządek, yy, o czym marzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Chciałabym udzielić głosu przedstawicielce młodego pokolenia, osoby, która jest osobą niezwykle ambitną, która ma już swoje osiągnięcia naukowe na swoim koncie, pani Magdalena Bąk, świeżo upieczona pani doktor.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Nazywam się Magdalena Bąk. Reprezentuję środowisko naukowców, tej gorszej, spychanej zawsze na bok grupy, czyli humanistów. Bardzo mi zależy na tym, żeby humaniści również mogli się rozwijać, żeby dostrzeżono Ich wartość, ich wagę i potrzebę. Niech każdy z Państwa odpowie sobie na pytanie, jakie studia skończył, co robił i czego się nauczył. Bardzo mi zależy na tym, żeby humaniści odnaleźli również się na rynku pracodawców, na rynku pracy. Reprezentuję również środowisko firm rodzinnych. Firmy rodzinne stanowią siedemdziesiąt osiem procent polskiego P K B. To jest ogromna siła, ogromna wartość. Zależy mi na tym i wierzę, że właśnie prezydent Bronisław Komorowski będzie wspierał inicjatywy związane z firmami rodzinnymi, z ich rozwojem przede wszystkim, czyli nas samych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I chciałabym poprosić jeszcze tutaj o wypowiedź środowisko, które reprezentuje kolejny przedstawiciel młodego pokolenia, pan Robert Fila.
Szanowni Państwo, ja przez ostatnie cztery lata pełniłem funkcję starosty stalowowolskiego i ze swojego doświadczenia wiem, jak dobrze na zarządzanie wpływa zgoda, jak dobrze na rozwój organizmu, jakim jest powiat, czy województwo, czy kraj, właśnie wpływa zgoda, wpływa również szanowanie swoich kompetencji i współpraca w tym zakresie. Pan prezydent właśnie udowodnił, że jako prezydent jasno realizował swoją funkcję, realizował swoje kompetencje, szanował kompetencje innych organów. Myślę, że ta kadencja, która była, pokazała, że kraj pomimo wielu trudności dzięki takiej współpracy może się rozwijać. Myślę, że w obliczu tej sytuacji, jakiej mamy, to, o czym pan prezydent wielokrotnie mówi, to, co podkreśla, czyli stawianie na bezpieczeństwo, jest dla nas bardzo ważne i myślę, że ten program, to, co zostało osiągnięte, gwarantuje, że Polska będzie bezpieczna i będzie dalej się rozwijać.
Dziękuję bardzo. I chciałabym poprosić jeszcze panią Małgosię Czwarnosieroń o zabranie głosu jako kobietę.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Małgorzata Czwarnosieroń, od osiemdziesiątego piątego roku wykonuję zawód radcy prawnego. Wszyscy wiemy, jaką pozycję w naszym systemie polityczno-prawnym ma prezydent, dlatego niektóre hasła wyborcze niektórych kandydatów porażają. Wydaje się, że chcą burzyć porządek, który zbudowaliśmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku i są po prostu nierealne. Nikt wam tyle nie da, ile ja wam obiecam, można to skwitować jednym słowem. Na tym tle prezydent Komorowski prezentuje się jako osoba wyważona, znająca kompetencje i uprawnienia prezydenta. I dlatego będę na niego głosować i wszystkich do tego zachęcam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.